Czy myślisz, że znasz Dubaj? Pomyśl jeszcze raz. Za olśniewającymi drapaczami chmur i ekstrawaganckim luksusem kryje się mroczna strona, którą niewielu odważa się ujawnić. Historie o pracy niewolniczej i nieokiełznanej prostytucji kładą cień na blask tego miasta. Imigrantki są zwabiane pustymi obietnicami i kończą uwięzione w sieci kłamstw i wyzysku. Dziś ujawnimy ten szokujących faktów o Dubaju, które wstrząsną twoimi wyobrażeniami. Przygotuj się na odkrycie ukrytej prawdy i zaskoczenie. W Dubaju ekstrawagancja osiąga zupełnie nowy poziom. Możesz dosłownie wypłacić złoto bezpośrednio z bankomatu. Wyobraź sobie zwiedzanie tego fascynującego miasta otoczonego luksusowymi jubilerami i opulentnymi drapaczami chmur. Nagle decydujesz się kupić niezapomniany prezent dla swojej żony, ale zdajesz sobie sprawę, że nie masz gotówki. Żaden problem. W Dubaju wystarczy, że podejdziesz do bankomatu i zamiast gotówki znajdziesz maszynę, która wydaje czyste złoto. Tak, dobrze przeczytałeś. W Dubaju bankomaty oferują sztabki i monety ze złota 24-karatowego w różnych rozmiarach. Te maszyny są wyposażone w najnowocześniejszą technologię, która automatycznie aktualizuje ceny złota co godzinę zgodnie z bieżącą stawką rynkową. Proces jest tak prosty, jak wypłata gotówki. Wybierasz pożądaną sztabkę lub monetę złota, a w ciągu kilku sekund maszyna dostarcza twój skarb. Ale to nie wszystko. Te złote bankomaty, prawdziwe cuda innowacji, są strategicznie rozmieszczone w prestiżowych miejscach, takich jak luksusowe hotele, ekskluzywne centra handlowe, a nawet w słynnym Burj Khalifa. Doświadczenie korzystania z tych bankomatów jest świadectwem ekstrawaganckiego stylu życia Dubaju, gdzie opulencja jest normą, a niemożliwe staje się możliwe. Przejdźmy do drugiego szokującego faktu. W Dubaju średnia ilość dni deszczowych to zaledwie 20 do 26 dni w roku. Tak, praktycznie pustynnym krajobrazie Dubaj jest znany ze swojego palącego upału i ekstremalnej suchości. Przy takich warunkach pogodowych deszcz jest rzadkością. Deszczowe dni są rzadkimi wydarzeniami, zazwyczaj występującymi zimą, kiedy sporadyczne opady i przelotne burze przynoszą chwilową ulgę od palącego upału. Planując podróż do Dubaju, przygotuj się na intensywne i nieustępliwe ciepło, ponieważ tutaj suchość jest niepodzielną królową klimatu. Przygotuj się. Trzeci fakt jest niezwykle szokujący. Mroczna strona Dubaju, zwykle przyćmiona przez wspaniałość jego błyszczącej architektury i olśniewającą nocną scenę, jest tematem, który wielu woli ignorować. Za imponującymi drapaczami chmur i luksusowymi ekstrawagancjami kryje się ponura i niepokojąca rzeczywistość. Praca niewolnicza. Tysiące migrantów, głównie z takich krajów jak Bangladesz i Indie, stanowi niewidoczny kręgosłup tego prosperującego metropolii. Są to siły robocze, które budują imponujące budynki, utwardzają drogi i utrzymują gospodarczą machinę w ruchu. Jednak historia tych pracowników jest naznaczona wyzyskiem i uciskiem. Nieludzkie warunki pracy są normą dla wielu z tych pracowników, którzy często są zmuszani do pracy przez 12 godzin dziennie, 6 dni w tygodniu za mizerne wynagrodzenie. Warunki życia tych pracowników są równie godne ubolewania. Mieszkają w przepełnionych i niehigienicznych kwaterach, gdzie brak higieny, niedobór wody pitnej i infestacje owadów są powszechne. Teraz fakt numer 4 zaintryguje Cię. Przygotuj się na odkrycie, które sprawi, że Twoje oczy zabłysną. Mała flota super samochodów w Dubaju jest po prostu oszałamiająca. Podczas gdy w wielu częściach świata samochody policyjne to podstawowe pojazdy użytkowe, w Dubaju historia wygląda inaczej. Tutaj flota policyjna to prawdziwa kolekcja super samochodów, których wartość może łatwo przekroczyć ten milionów dolarów. Wyobraź sobie to, spacerujesz ulicami Dubaju i nagle natrafiasz na Bugatti Veyron, Lamborghini Aventador, CG, nawet BMW i A, które są częścią codziennego wyposażenia lokalnej policji. I to tylko wierzchołek góry lodowej, ponieważ jest wiele innych super samochodów, które również należą do floty. Może to wydawać się sceną z filmu akcji, ale tutaj to tylko kolejny zwykły dzień w Dubaju. Pomyśl o celu tych super samochodów. Oczywiście służą one do utrzymywania bezpieczeństwa, ale mają także ważną rolę jako narzędzie marketingowe. Zapewniają unikalną widoczność miastu, przyciągając odwiedzających z całego świata i podnosząc Dubaj do rangi światowej klasy destynacji turystycznej. A co z kosztami? Cóż, koszt utrzymania tych luksusowych pojazdów to tylko mały ułamek tego, co pieniądze z wydobycia ropy naftowej mogą zapewnić. Tak, w Dubaju nawet policyjne samochody są widowiskiem bogactwa i ekstrawagancji, więc następnym razem, gdy odwiedzisz Dubaj, nie zdziw się, gdy zostaniesz eskortowany przez paradę super samochodów policyjnych. Kontynuując temat super samochodów, jeśli byłeś pod wrażeniem poprzedniego faktu, fakt numer 5 zaskoczy cię. W scenerii, gdzie luksus i opulencja są głównymi bohaterami, Dubaj oferuje zaskakującą i intrygującą niespodziankę – porzucone luksusowe supersamochody. Wyobraź sobie kontrast widzenia Lamborghini, Ferrari i Rolls-Royce'ów, niegdyś symboli władzy i statusu, teraz pokrytych kurzem i zapomnianych na ruchliwych ulicach miasta. Co sprawia, że zamożni ludzie porzucają swoje wymarzone samochody? Odpowiedź tkwi w złożonościach gospodarki i zmienności finansów globalnych. Wielu ekspatów, przyciągniętych obietnicą sukcesu i fortuny w Dubaju, znalazło się w tarapatach, gdy bańka nieruchomości pękła i światowy kryzys finansowy wstrząsnął światem w 2008 roku. W obliczu miażdżących długów i strachu przed egzekucją hipoteczną, wielu zdecydowało się porzucić swoje najcenniejsze dobra, w tym luksusowe samochody, w desperackiej próbie ucieczki przed finansową przepaścią. Efektem jest surrealistyczny krajobraz porzuconych samochodów, cichych świadków utraconych iluzji i zrujnowanych marzeń, które wielu doświadczyło w tych burzliwych czasach. Te porzucone supersamochody opowiadają potężne historie o nadmiarze i dekadencji, oferując wgląd w ukryte realia za błyszczącą fasadą Dubaju. W miejscu, gdzie bogactwo jest eksponowane bez zastrzeżeń, te porzucone samochody są wyraźnym przypomnieniem niepewności, które mogą towarzyszyć nieustannej pogoni za materialnym dobrobytem. Fakt numer 6. W Dubaju normy etykiety wykraczają daleko poza proste proszę i dziękuję. Tutaj nawet sposób, W jaki siedzisz, może przekazywać potężne wiadomości. Pokazywanie komuś podeszw stóp jest uważane za wysoce obraźliwe. Dlaczego? Otóż podeszwy stóp są postrzegane jako najbardziej nieczysta część ciała, a ich pokazywanie komuś jest uznawane za brak szacunku. Wywodzi się to z islamskich tradycji kulturalnych i religijnych, gdzie muzułmanie są instruowani, aby myć stopy przed modlitwą jako znak oczyszczenia. Dodatkowo buty są postrzegane jako przedłużenie stóp, więc uderzenie kogoś butem jest szczególnie obraźliwym i pogardliwym gestem. Te zasady etykiety mogą wydawać się dziwne zachodnim odwiedzającym, ale są głęboko zakorzenione w kulturze i tradycji Dubaju. Więc jeśli odwiedzisz to tętniące życiem i kosmopolityczne miasto, pamiętaj, aby trzymać stopy na ziemi i podeszwy butów z dala od osób wokół ciebie. W fakcie numer 7. W Dubaju wizja przyszłości staje się rzeczywistością dzięki robotom policyjnym patrolującym ulice. Te niezwykłe maszyny nie są tylko wizją z science fiction, są namacalną rzeczywistością w jednym z najbardziej innowacyjnych miast na świecie. Wyobraź sobie to, inteligentne roboty, wyposażone w najnowocześniejszą technologię, przeszukujące ulice w poszukiwaniu wszelkiej podejrzanej aktywności. Wyposażone w sztuczną inteligencję, te metalowe strażnicy potrafią identyfikować wzorce zachowań, rozpoznawać twarze, a nawet przewidywać potencjalne zagrożenia, zanim się pojawią. Dzięki kamerom monitorującym najnowszej generacji, te roboty są oczami i uszami sił policyjnych, nieustannie monitorując otoczenie. Potrafią wykrywać podejrzane ruchy, sprawdzać tożsamości, a nawet komunikować się z obywatelami, dostarczając przydatnych informacji i zapewniając szybką reakcję w sytuacjach awaryjnych. Te roboty nie są tylko narzędziem pasywnego nadzoru, są aktywną częścią strategii bezpieczeństwa Dubaju. Potrafią reagować na wezwania alarmowe, patrolować obszary wysokiego ryzyka, a nawet wystawiać mandaty za naruszenia ruchu drogowego. Krótko mówiąc, te roboty nie tylko pomagają zapewniać bezpieczeństwo publiczne, ale także przyczyniają się do uczynienia Dubaju jednym z najbezpieczniejszych i najnowocześniejszych miast na świecie. Teraz pozycja ósma. W Dubaju, w cieniu olśniewającej architektury i opulencji, wyłania się świat kontrastów. Dla wielu kobiet obietnica lepszego życia przyciąga je do tego błyszczącego miasta, gdzie poszukiwanie możliwości może prowadzić na mroczne ścieżki. Wiele z nich przybywa w poszukiwaniu lukratywnych miejsc pracy, ale kończą uwięzione w sieci wyzysku i nadużyć. Rzeczywistość prostytucji w Dubaju jest skomplikowana i wieloaspektowa. Niektóre kobiety są ofiarami handlu ludźmi, zwabionymi przez oszukańcze agencje fałszywymi obietnicami pracy. Inne są zmuszane do wejścia w przemysł seksualny z powodu trudności finansowych lub presji społecznych. Istnieją również te, które widząc pozornie lukratywne możliwości, decydują się zostać profesjonalnymi pracownicami seksualnymi. Dla niektórych kobiet prostytucja w Dubaju może być znaczącym źródłem dochodu. Pracując jako Luksusowe towarzyszki w ekskluzywnych klubach, prestiżowych hotelach czy obsługując klientów z wyższej półki, mogą zarobić duże sumy pieniędzy i cieszyć się pozornie luksusowym stylem życia. Jednak za tą fasadą glamour wiele z nich boryka się z codziennym wyzyskiem, nadużyciami i nieludzkimi warunkami pracy. Ważne jest, aby uznać, że rzeczywistość prostytucji w Dubaju jest naznaczona szeregiem wyzwań i niebezpieczeństw. Chociaż niektóre kobiety mogą odnosić sukcesy finansowe w przemyśle seksualnym, często wiąże się to z wysokimi kosztami emocjonalnymi i fizycznymi. Nieustanna pogoń za lepszym życiem może prowadzić do desperackich wyborów. Wreszcie fakt numer 9. Jeden z najbogatszych budynków na świecie pokrytych złotem. W hotelu Burj Al Arab złoto to coś więcej niż zwykły element dekoracji. Jest wyrazem luksusu i opulencji w każdym calu. Od momentu, gdy goście przekraczają majestatyczne wejście hotelu, aż po chwilę, gdy wchodzą do swoich wspaniałych apartamentów, złoty blask jest obecny w każdym zakątku. Każdy szczegół jest starannie ozdobiony złotymi akcentami, od eleganckich poręczy na schodach po olśniewające żyrandole, które oświetlają wspaniałe przestrzenie. Dzieła sztuki, dodatki i meble są starannie dobrane, aby odzwierciedlać wspaniałość i majestat, które symbolizuje złoto. Nawet w kulinarnych opcjach złoto jest wyraźnie obecne. W restauracjach światowej klasy hotelu dania są przygotowywane z wysokiej jakości składników, a czasem nawet z jadalnymi płatkami złota, co zapewnia prawdziwie luksusowe doznania kulinarne. Na koniec, fakt 10. W Dubaju jedzenie i picie w środkach transportu publicznego jest zabronione. W Dubaju nawet zasady etykiety w transporcie publicznym są traktowane poważnie. Jedzenie i picie w pojazdach jest zabronione, a władze dbają o to, aby wszyscy przestrzegali tej surowej normy. Chodzi nie tylko o utrzymanie czystości, ale także o zapewnienie bezpieczeństwa i komfortu wszystkich pasażerów. Dlatego, wsiadając do autobusu czy metra w Dubaju, pamiętaj, aby zostawić przekąskę na później i cieszyć się podróżą bez obaw. Proszę, podziel się swoimi przemyśleniami na temat mrocznej strony Dubaju w sekcji komentarzy. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i zostawić lajka. Twoje wsparcie wiele dla nas znaczy. Kliknij wideo, które pojawia się teraz na Twoim ekranie. Jestem pewien, że spodoba się nasz materiał. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym wideo.